Igor, e, duża gala, e, duże wydarzenie. Jak się odnajdujesz tutaj?
Stresuję się pierwszy raz. Y, Jestem bardziej przejęty wychodzeniem face to face'em niż walką. No i w sumie to tyle.
E, ale to jest taki troszkę przyjemny stres, taki napędzający, czy bardziej deprymujący?
Na pewno mm, ciekawszy i zaskakujący.
Jak się czujesz? Jak forma, jak twoje przygotowania do samej walki, do tej jutrzejszej walki?
Y, Myślę, że dobrze i myślę, że wygram.
To bardzo dobre założenie. A już jakaś taktyka może być? Możemy mówić o jakiejś taktyce, czy na razie to będą te pierwsze chwile w ringu, które będziecie z trenerem korygować?
Na pewno dzisiaj, ale to jeszcze się dowiemy na spokojnie.
Myślicie jeszcze nad taktyką, tak? Jak to wygląda?
Tak.
A jak odbierasz, no dobrze, a powiedz jak przeciwnik, to co widziałeś na wadze, coś szczególnego zwróciło twoją uwagę, czy raczej nie, nie przyglądasz się?
Nie, byłem taki zestresowany, że nie patrzyłem zbytnio na jego samopoczucie.
Czyli co, nie, niecierpliwie czekasz do jutrzejszej walki?
Tak.
No to do zobaczenia w takim razie jutro. Dzięki wielkie.
Dziękuję.